Siema, z tej strony Tritsus, witam was wszystkich na hali, czyli w miejscu, gdzie codziennie o osiemnastej pojawiają się filmy, więc zostaw łapkę, subskrypcję, ze mną jest Wiktor. I w dzisiejszym odcinku mamy dwie takie oto szafki pancerne, które są niezniszczalne. Pokaż to, czekaj, daj żółwika. Widzicie to? Ich się kompletnie nie da rozwalić. Mamy przy sobie także nasze telefony, które będą zamknięte w środku. Każdy z nas jeszcze bardziej uniezniszczalni swoją szafkę. Oznacza to, że wykorzystamy takie oto materiały. Wszystko, co mamy na hali. Od dykt, po styropiany i różnego rodzaju dziwne rzeczy jak takie oto belki. Nie wiem nawet, jak to można wykorzystać. Aczkolwiek będziemy rywalizować. Kto pierwszy z nas otworzy szafkę przeciwnika, ten wygrywa swój telefon. To, że będzie mógł go używać do końca dnia. Komu się nie uda, ten po prostu nie ma telefonu. Najgorsze jest to, że możemy rozwalić nasze telefony podczas otwierania, więc jest to trochę niebezpieczne, trochę adrenaliny się przyda, więc suba! Więc zostawcie suba za to, że poświęcamy nasze telefony na ten odcinek, chociaż będziemy uważni, żeby nic się z nimi nie stało, ale nigdy nic nie wiadomo. Przede wszystkim, gdy do gry wejdzie na przykład kilo. Łapkę w górę też zostawcie najlepiej, dlatego że dziesięć tysięcy łapek to kolejny odcinek tego typu.
Ja teraz skorzystam z takiej obudowy, bardzo pancernej.
O, piękna obudowa, piękna. Nie da, nic się nie może stać, chyba że walniesz za mocno.
Telefonik. Dobra, robimy test. Nie zapowiada, żeby coś się miało stać. Dobra, trzymaj zipek.
<laughs> Stary, czekaj. Muszę zobaczyć, czy coś się z nim może stać. Dobra, jest git.
Protection approved. Dobra, no to stary, boksy zamknięte, telefony w środku.
Zamiana. Ty masz mój telefon, ja mam twój. Gdzie są w ogóle do tego klucze na wszelki wypadek?
Zipek zabrał, Zipek zabrał.
Chyba nie ma. A, Zipek zabrał? Nie, stary, wywal je.
Poszło!
Więc nie ma kluczy i nie znamy kodu, bo kod został ustawiony w ten sposób, że po prostu wybraliśmy losową konfigurację, zamknęliśmy i ją od razu zmieniliśmy na zamknięcie. No, że w żaden sposób tego teraz nie trafisz w sumie.
No ale to jest twój telefon, gorzej jest mój.
A nie było zapasowego kluczyka jeszcze?
Do czego?
Jakiego kluczyka?
No nie, nie, nie da.
Dwa kluczyki wrzuciłeś.
A, one były złączone.
No, ty nie skumałeś tego, że wrzucasz wszystkie klucze?
No nie, właśnie skumałem, myślałem, że są może jeszcze drugie i drugie wyrzucę też.
No teraz... A, okej, dobra.
Ja zabudowywuję boksa Ernesta i potem jak go skończę, daję ci go i ty go rozwalasz i zbierzesz swój telefon.
Tak, chodzi o to, że który pierwszy uwolni swój telefon z boksa, stary.
Okej. Dobra.
Uwaga, czas, start.
Nie mam pojęcia, jak się za to zabrać. Poczekam, aż Ernest potnie drewno, to sobie wtedy wezmę. Ja zajmę się najpierw taką obudową wewnętrzną. Nie będę się bawił z drewnem. Zajmę się taśmą, bo finalnie musimy wydobyć telefon, a nie boksa. Więc zużyję całą taśmę, żeby Ernest w ogóle nie miał.
Ej!
Taki jest mój plan.
Najpierw mojego boksa zamknę w środku dykty, e, czyli jednym słowem mam tutaj odrysowany kształt, żeby wyciąć góra-dół. Teraz muszę odrysować jeszcze tylko boki i zająć się wycinaniem tego.
Jak widać, mój boks wygląda jak mała bomba, ale myślę, że taka forma obrony na początek, na koniec, jak już uda mu się zepsuć boks, na koniec będzie najgorsze.
Zapomniałem już, jakie to jest męczące docinanie tego.
Dobra, zaraz zrobię przerwę, jedna rundka taśmy i wrócę do strecza. Zipek, jak tam czas?
Dużo jeszcze macie. siedem minut minęło.
Taśmy.
dziesięć, no. Co on wymyślił?
Robię to po to, że jakby było całe w streczu i taśmie, to jeden ciach nożem i jest otwarte, a tak to drewienko to wzmocni.
On ci podsłuchuje.
No, słyszę wszystko.
Ale czy on sobie wyobraża to, co tu leży? Wątpię, wątpię.
Jestem zaraz za tobą, Wiktor.
<laughs> On jest już za to wszystko widzi.
Co za burger?
Nie pytaj.
Daję wam więcej czasu, bo musicie czekać na drugą osobę. Zmiana czasu. Z, z pół godziny na godzinę, bo chłopaki czekają na siebie nawzajem. pięćdziesiąt minut wam daję jeszcze. czterdzieści sześć.
Budowanie małej szkatułki z tego drewna byłoby dużo za długie, więc robię dokładnie coś takiego. Zawijam to teraz streczem. Zobaczcie. Kurde, mój boks trzyma się trochę gorzej niż się tego spodziewałem, więc będę musiał...
No taśmą było najpierw skleić.
Przepraszam.
Dobra, teraz muszę to zrobić, żeby się mocno trzymało taśmą, więc z całej siły to będę naprężał. Teraz z góry i z dołu. Kompletnie zapomniałem o tym, że w tym jest telefon.
I to nie twój.
Ja na tym etapie zawiązuję boksaliną, żeby trochę wzmocnić całą konstrukcję, potem wleci łańcuch i na koniec robię to, co robi Ernest na początek, czyli owinę wszystko drewnem.
No dobra, więc wszystko mamy nieźle zrobione.
Kurwa, no nie rozumiem tego. Ej, co ty tu robisz? Ej, idź stąd!
Co, nie mam prawa podglądać niby?
Stary, a ty co zrobiłeś? W ogóle co tak śmierdzi?
Ale ja się zjebałem.
Ale stary, robimy zawody, kto ma mieć najwięcej problemów z otwarciem. Rozumiesz?
No, tego nie otworzysz. Zobaczcie, teraz mamy najważniejszy moment, czyli robimy to tutaj. Teraz wycinamy w środku, idealnie miejsce na to.
Masz taśmę, stary, przyda ci się.
Dzięki. Ej, niezła technika. O, dobra, wychodzi. Nie wiem, czy nie lepiej by było to robić siłą od początku do końca, szczerze mówiąc, albo wyciąć całe.
Ostatni raz widzicie wnętrze, yy, wnętrze mojego boksa. Jest on nawet dobrze zapakowany. Proszę bardzo. To nie takie tanie rzeczy. Mam pomysł teraz po prostu zawinąć to w karton, a następnie dopiero w drewno. Stay tuned.
Jestem tak zmęczony tym, stary. Nienawidzę wycinania piłą.
Ja pierd...
Super! Super!
dwadzieścia minut mojej roboty.
<laughs> Tam jest telefon Wiktora, stary.
A, sorry.
Uważam, że została mi ostatnia warstwa mojej obrony. Teraz cały boks, który widzieliście na poprzednim ujęciu u mnie, był pakowany w ten karton. Ten karton uważam, że jest naprawdę mocny. Jest on łatwy do rozwalenia, ale jest to tak zwany tracioczas. Jest łatwy do rozwalenia, ale stary, kilka minut spędzisz, żeby otworzyć ten karton, bo poszło to naprawdę pół rolki szarej taśmy, żeby to zabezpieczyć. Teraz będę budował drewniane pudełko i to będzie koniec mojej konstrukcji.
Do czego to ma posłużyć, to co robisz teraz?
Jak rozwalić metal niby?
Ale to nie jest metalowe, stary.
To ja melinowe.
Stary, będzie ci to potrzebne?
Ej, dzwoni!
<laughs> Pewnie z pracy, Wiktor.
Ciekawe kto to. Będzie ci potrzebne to drewno?
Nie.
Jak tam stary ci idzie?
No mój już jest naprawdę bardzo mocny. Jeszcze drewno czeka.
Zipek, a jak z czasem stoimy, powiedz nam.
dwadzieścia sześć minut!
U mnie plan z drewnem jednak nie wypali, nie mam po prostu na to czasu.
Nie rozwala się. To jest bardzo dobry znak. Teraz pora pociąć te dykty na pół, żeby miały taki rozmiar, jak ma ten boks obecnie i żebyśmy mogli po prostu go w nie zamknąć. Wszystko zostało docięte i uwaga, mój boks czeka na ostateczne zamknięcie dyktami, które są dosłownie niezniszczalne. W sensie bardzo ciężko jest to rozwalić. Kto oglądał odcinek, jak ja byłem zamknięty w dyktach, ten wie.
Karton ostatecznie owinąłem streczem, a teraz ostatnia warstwa to są łańcuchy, tylko to nie jest takie normalne więc łańcuchy, tylko będę je po prostu plątał, żeby bardzo dużo czasu zajęło po prostu otwarcie tych łańcuchów, bo one są strasznie ciasno i są strasznie poplątane.
A czym je zamykasz, te łańcuchy?
Yy, nie będę ich zamykał.
Kłódką?
Nie stary, one będą tak...
No to tutaj sobie rozwinie po prostu.
No nie, bo po to je robię supły, kurwa.
A, okej.
<laughs> Git.
Więc gwoździe na bok, właściwie to za chwilę muszę je podnieść, ponieważ teraz jest najważniejszy moment całego odcinka. Zobaczcie, bierzemy to i wsadzamy tutaj. Idealnie! Teraz bierzemy pokrywę i ją także trzeba będzie po prostu przybić. E, Okej. Mam nadzieję, że Wiktor tego nie widział, że to jest trochę krzywe. Nie patrz!
O czym mówisz?
Ten co dał, kurde.
No wchodź no. A, ale ciężko. O! Z tego nie otworzysz.
Skończyliśmy pakować nasze prezenty, są gotowe do wysłania kurierem do innych youtuberów, a nie, to nie jest ten odcinek. Komu mamy wysłać niezniszczalnego boksa z youtuberów?
O!
Piszcie w komentarzach, wtedy być może wyślemy i ta osoba nagra, jak otwiera naszego niezniszczalnego boksa. Ale teraz musimy zacząć rozwalać boksy przeciwnika! Aaaa!
Czy rozumiem, że czas start?
Nie, stop jeszcze.
To co, kto ma lepiej zapakowanego, Wiktor? Jak myślisz? Drewniany boks czy mój boks?
E, twój robi wrażenie, bo jest dużo większy, ale myślę, że będzie go dużo łatwiej rozwalić niż mój stary. Zobacz, jakie te łańcuchy są zaciągnięte mocno.
No, z***ście są zaciągnięte, no, faktycznie. Ale to co, e, zaczynamy już rozwalać?
Dobra, czas. Start!
No ludzie, zaczynamy od kilo flipa! Oj, dobra, nie tak może.
Co ty?
Obyło, obyło się bez kilofa.
What?
Co? Co jest? A, o nie! Prze...
Stary, tam jest twój telefon, ostrzegam.
Przebiłem chyba też tamten safe. Bardzo możliwe, wbiłem całe. Do... Nie, ja już tego nie robię, wiecie? Trzeba to odpakować. A, dobra!
Ej, wydaje się mega lekkie, wydaje się mega lekkie. Idę po nóż.
Ty jesteś mega lekki, Wiktor.
A nie mamy noża, bronia?
Nie mamy.
No dobra.
Dobra, to się otworzy, to się otworzy, ludzie! Tylko jak?
Taśma jest najgorsza!
Ej, jest git! Jest git! Siekierą? Co jest?
Stary, nie mamy noża!
Ej, a jak ja mam to otworzyć? Przecież ty to kłódką zapiąłeś!
Not my problem! Jak to wygląda w ogóle?
Jak ja mam to rozwalić?
Zostaliśmy z samym boksikiem.
Ej, łańcuchy powinny być nielegalne, no! To jest sposób. Ej, tak, patrzcie na to! Easy w opór, nie trzeba rozwalać łańcuchów. Jeszcze z nim wygram, jeszcze z nim wygram! Jest! Jest! Mam paczkę!
Niedobrze, ale tu jest dużo strecza, stary!
No co za... Dobra, uwaga! Ej, piła jest O P! Ja zaraz piłą mechaniczną to chyba.
Ja dopiero teraz zacząłem operować piłą. Ostatnia ścianka i ci oddaję. Ale tu jest warstw, stary! Dobra.
Ej, wyjął to.
Trzymaj. Już mi nie będzie to potrzebne.
Ja pierniczę.
Moim sposobem jest albo wykręcenie zamka, albo zepsucie zawias. Zawias, uwaga!
Nie! Wiktor! Zostaw to!
O kurwa, nic nie poszło.
Dobra, może jesteśmy uratowani trochę.
Ej, co z tą wiertarką? Możemy to brać?
Możemy. Ja nie wiem, jak to otworzyć, autentycznie. Ja już jestem w opór bliziutko. Teraz trzeba to wyciągnąć.
Kurde, nie wiem, czy rozwalenie zamka to jest dobry pomysł.
Jest! Ej, Wiktor, przyznaję, że naprawdę nieźle to zapakowałeś.
Ej, nie, idę raczej, raczej w to idę, no zdecydowanie. Ej, jak to otworzyć stąd?
Patrzcie, mam to! Jednak się nie przybiłem do telefonu.
Stary, nie mam pojęcia, jak to otworzyć.
O nie, to jest jeszcze w taśmie najgorzej. Mówiłeś, że ta taśma zupełnie nic nie daje Wiktorowi na początku, a ja mam teraz z nią największy problem. Z...
A po co masz się zdejmować w ogóle?
A nie, czekaj, co?
Mam pomysł, żeby odgiąć, tylko pokażę wam z tej strony. W ten sposób.
Ej, ale jest to w miarę wyrównane. Jestem bardzo blisko.
Ale mało brakuje.
Dobra, ludzie, uwaga!
Aaaa!
Dziękuję bardzo. Zamawiam pizzę, nara.
Ej, zobacz! Trochę po tobie.
Mordo, ale to po pierwsze telefon wygląda.
Ej, jakim cudem ty to tak łatwo rozwaliłeś?
Miałem sposób.
Młotkiem.
Gratulacje.
Gratulacje, było bardzo wyrównane. Myślałem, że boks będzie cięższy, ale jednak ogólnie nie polecam tego. Włamywacz może bardzo łatwo się do tego włamać. Może, może jeszcze się uda oddać do sklepu na gwarancję. Chociaż wątpię, szczerze mówiąc.
Ej, a ten zamek się w ogóle rozkręcił? Nie, nawet się nie ruszył. Nie wierci nigdy w zamkach.
To co, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, ponieważ każda subskrypcja to jedna zadowolona foka na Wybrzeżu Egejskim. Więc mam nadzieję, że będzie dużo subów, co najmniej milion, bo foki są ważne dla całego środowiska. Więc teraz idę na plażę, ludzie.